Oczywiście, Wojtku, nastawiłeś mi masowanie plecków. Wibruje mi po lewym, prawym. Rany. I teraz, ale czy to działa również w czasie jazdy, to masowanie? Zdaje się, że tylko na postoju, a szkoda. No byłoby niebezpieczne, ale byłoby fajnie. I co, te czarne, czarne podsufitki to standardzik? Dynamic. No dobrze. To ten fotelik taki, o, co masuje.